Witam Państwa bardzo serdecznie w drugim odcinku naszego programu Poza Kontrolą. Proszę Państwa, za nami jest Javits Center, wielka hala wystawowa, gdzie odbywają się normalnie wystawa samochodów, targi sprzętu elektronicznego, wystawa komiksów, na którą zjeżdżają się ludzie z całych Stanów Zjednoczonych, a często i z całego świata. Jednak w tym czasie armia amerykańska przerobiła centrum wystawowe Javits Center w Nowym Jorku na największy szpital w Stanach Zjednoczonych. Zainstalowano tu 2,5 tysiąca łóżek dla chorych na koronawirusa. Ale co ciekawe, zaraz Państwu to pokażę z bliska, chociaż i stąd widać. Co ciekawe, przed tym szpitalem ustawiono wielkie betonowe kloce, wielkie barierki z betonu, no porównywalne tylko do betonowych oporów, oporników antyczołgowych, tak? Wielotonowe barierki betonowe ustawiono wokół Javits Center, tak jakby ktoś chciał zaatakować ten szpital, tak jakby ktoś chciał tam wjechać, jakiś czołg albo jakiś samochód, może boją się terrorystów, nie wiem, w każdym bądź razie jest to bardzo dziwne. Dlaczego szpital chroni się zaporami przeciwczołgowymi w centrum Nowego Jorku? Czemu to ma służyć? No przecież zapory przeciwczołgowe nie ochronią szpitala przed koronawirusem, którego się ma zresztą tam leczyć. Wydaje się, jest to bardzo prawdopodobne, że zapory te zostały ustawione w ramach tego wielkiego eksperymentu społecznego, eksperymentu inżynierii społecznej, że zostały one tam ustawione po to, żeby wzmóc i wywołać stan zagrożenia. Stan zagrożenia, stan wyjątkowy, stan porównywalny tylko do ataków terrorystycznych, to co się stało po atakach terrorystycznych 11 września. Notabene w tej chwili w Nowym Jorku od koronawirusa umarło już więcej osób niż zginęło w atakach 11 września. Także jest to bardzo, bardzo porównywalna tragedia i porównywalny atak. Natomiast Właśnie, po co są te barierki przeciwczołgowe? No mają one wzmocnić poczucie zagrożenia. Mają one dołożyć jeszcze swoją barierkę, nie cegiełkę, tylko barierkę do tej akcji stworzenia i wywoływania paniki. Do akcji, która ma na celu, no właśnie nie wiemy dokładnie, co ma na celu, ale już teraz widać, że chodzi o ograniczenie praw obywatelskich, bo my mamy oddać swoje prawa, ograniczyć, zgodzić się na zabranie naszych praw obywatelskich za ochronę przed koronawirusem. Więc aby to osiągnąć, ci, którzy to robią, muszą wywołać odpowiedni stan psychiki w społeczeństwie. Stan niesamowitego zagrożenia. Stan taki, że ludzie sami na kolanach będą prosić rząd, oddamy wam wszystkie nasze prawa, tylko ratujcie nas. Podobną zresztą operację przeprowadzili już polscy politycy, politycy Prawa i Sprawiedliwości w związku z katastrofą smoleńską w Polsce. Ponieważ została wówczas po katastrofie, a szczególnie w ciągu ostatnich 4 lat, jak tylko PiS doszedł do władzy, została uruchomiona maszyna, która miała Polaków przestraszyć przed straszną Rosją. Ta straszna Rosja już, już, już jest gotowa do ataku na Polskę. Machina mająca wywołać psychozę przeciwko Rosji jako wielkiego zagrożenia. I w efekcie tego Polacy się mieli rzucić w objęcia Amerykanów i w objęcia międzynarodowych korporacji, w objęcia instytucji i organizacji roszczeniowych, krzycząc, prosząc, błagając, ratujcie nas, ratujcie nas przed tą Rosją. I oczywiście będą nas ratować, ale za jaką cenę? Za cenę roszczeń, za cenę spłaty roszczeń związanych czy ujętych w ustawie S447. Także ten scenariusz z przestraszenia społeczeństwa, wywołania w nim paniki już został przećwiczony w Polsce i wiadomo było, nieraz o tym mówiliśmy już wcześniej w innych programach, że jest to wielki eksperyment, jeśli chodzi o Polskę wówczas, że był to wielki eksperyment. No i teraz mamy do czynienia z następnym eksperymentem już na skalę światową. Proszę Państwa, co ciekawe, jeśli by tak się zastanowić, kto za tym wszystkim stoi, no można by powiedzieć grupa Bilderberg, nowy rząd światowy, bo chodzi tu o uformowanie nowego człowieka, tak? Przypominają się lata 50., z komunizmu. Chodzi o uformowanie nowego człowieka łatwo sterowalnego i zawsze pod kontrolą. Notabene dlatego nasz program nazwałem Poza kontrolą, bo my się nie poddamy tej kontroli i nie tylko, że się z nią nie zgadzamy, ale będziemy otwarcie walczyć właśnie z tą kontrolą. Dlatego też warto zwrócić uwagę na to, że wówczas, jeszcze kilka lat temu, jak PiS objął rządy w Polsce, no właśnie zaczął próbować i wdrażać w życie to zastraszanie społeczeństwa przed straszną Rosją, co miało nas wepchnąć w objęcia Amerykanów, no ale za to trzeba będzie zapłacić cenę. Za to trzeba będzie zapłacić cenę roszczeń. I prawdopodobnie jest to już wszystko dawno uzgodnione. Natomiast tutaj mamy do czynienia z atakiem na wolność, z atakiem na wartości amerykańskie i na te wszystkie prawa obywatelskie, z których Ameryka słynie i którymi się dotychczas tak bardzo cieszyliśmy. Czy ten atak się powiedzie? No, zależy to tylko i wyłącznie od nas. Czy będziemy się przeciwstawiać temu, czy posłusznie jak owieczki pójdziemy na zarżnięcie. Mówi się już o likwidacji pieniądza, mówi się o obowiązkowych szczepionkach. Jeśli chodzi o pieniądz, mówię o gotówce, tak, o likwidacji gotówki, o obowiązkowych szczepionkach dla wszystkich. Mówi się, że będzie powszechna inwigilacja, że władze będą wiedziały, gdzie kto w każdym momencie się porusza, gdzie kto jest, z kim się spotyka. No, absolutna kontrola państwa, absolutna kontrola władzy nad społeczeństwem, nad ludźmi, nad nami, nad wami, nad wszystkimi innymi. No i to jest po prostu nie do przyjęcia. Dla nas, dla Polaków, dla nas, dla Amerykanów, dla Nowojorczyków to jest nie do przyjęcia. I mogą sobie stawiać ile chcą zapór przeciwczołgowych wokół szpitala, w którym się ma leczyć chorych na koronawirusa, ale na nas to nie ma wpływu, bo my wiemy, że to jest pic na wodę fotomontaż, że to jest gra mająca ukształtować naszą nową świadomość, świadomość według zachcianek nowego rządu, korporacji i nowego rządu światowego. Chciałem zwrócić uwagę, że polski rząd i partia, która jest u władzy, Prawo i Sprawiedliwość, która mieni się partią patriotyczną, propolską, prawie że narodową, ta partia w przypadku koronawirusa, i bardzo dobrze, że ten koronawirus jest, bo on to ujawnił i obnażył, ta partia idzie łeb w łeb, krok w krok, ręka w rękę Z Sorosami, z Rockefellerami, z banksterami i z rządem światowym. Takich obostrzeń, jakie są w Polsce, takiego pogwałcenia naszych praw, jakie polski rząd, nie polski rząd, tylko rząd podający się za polski w Warszawie, nałożył na polskie społeczeństwo, takich obostrzeń nawet nie ma w Stanach Zjednoczonych, czy w Nowym Jorku, który jest epicentrum całej epidemii, tak? No tutaj by było niesłychane, żeby zabronić ludziom pójść do lasu na przykład, albo zabronić się w ogóle poruszać po ulicach. Więc ten rząd w Warszawie poszedł o wiele dalej w obostrzeniach, w nałożeniu kagańca społeczeństwu, w pogwałceniu praw Polaków mieszkających w Polsce, poszedł o wiele dalej niż Amerykanie to zrobili w Nowym Jorku, tak? Niż Amerykanie to zrobili w Nowym Jorku. I ten rząd, rząd Morawieckiego, a właściwie Kaczyńskiego, idzie w tym wypadku w formowaniu tak zwanego nowego człowieka i w formowaniu nowego społeczeństwa idzie łeb w łeb z Sorosami, z Rockefellerami, z banksterami i z grupą Bilderberg. Łeb w łeb. Proszę Państwa, z Nowego Jorku mówił Witold Rosowski i bardzo proszę, subskrybujcie mój kanał Poza Kontrolą. Dziękuję.